Niegdyś na brzegu Drużna funkcjonowała legendarna niemal gospoda Ostatni Grosz. Miejsce, gdzie flisacy zostawiali swoje ostatnie, ciężko zarobione pieniądze. Były także miejsca, gdzie przed laty odpoczywali i jadali turyści, zwabieni urokiem kanału. Nad Drużnem, oprócz Ostatniego Grosza, funkcjonował także zajazd Trzy Róże. Miał ogród ze stolikami pod parasolami, w którym często urządzano festyny. W Nowej Wsi istniał zajazd krakowski, a w Jelonkach dwie restauracje – Richarda Kreuzenbergera i Ericha Weisgrabera. Pierwsza słynęła ze wspaniałej sali tanecznej, druga z projekcji filmów. Kąty karczmą pod zielonym wieńcem stały. Zimą organizowano do niej kuligi z Buczyńca, a właściciele słynęli z pięknej gry na akordeonie. Pierwsza od strony Elbląga pochylnia w Całunach została wybudowana jako ostatnia. Steenke wykorzystał w niej nowoczesny, efektywny napęd turbiny wodnej. Zasada funkcjonowania czterech pozostałych jest nieco inna. Statek po wpłynięciu między metalowe bariery cumuje do zanurzonej pod wodą ośmiokołowej platformy. Wielkie koło wodne wprawia w ruch stalową linę, wyciągając wagon transportowy na wierzchołek wzniesienia, a następnie opuszcza go do kolejnego przekopu. Siłą napędową jest tu woda gromadzona w specjalnym zbiorniku i w odpowiednim momencie wypuszczana na koło o średnicy 8 metrów. Napełnia jednocześnie 3 spośród 64 łopat, z których każda mieści około 1000 litrów wody. Ruch koła wodnego przez system przekładni, sprzęgieł i nawrotnic uruchamia potężne bębny linowe, które zależnie od potrzeby linę bez końca nawijają lub odwijają, wymuszając tym samym ruch platform odpowiednio do góry i w dół, jednocześnie na równoległych torowiskach. Kanał ze względu na zagęszczenie dróg żelaznych i lądowych szybko tracił swe znaczenie gospodarcze, stając się wielką atrakcją turystyczną, chociaż jeszcze na początku XX wieku radzono turystom, by przypominali kapitanowi o zabraniu niezbędnych ilości jedzenia i picia dla pasażerów, ponieważ statki służą przewozowi towarów. Początkowo w pełni turystyczny charakter miały jedynie rejsy motorowca Marta, należącego do Elbląskiego Towarzystwa Komunikacyjnego. Kanał upatrzyli sobie również miłośnicy kajakarstwa, co uwieczniła kamera przed blisko 100 laty.
Dzisiaj turystom służy 8 jednostek, zabierających na pokład od 12 do 65 pasażerów. Nazywane są ptasią flotą, bowiem większość posiada ptasie nazwy. Marabut, kormoran, łabędź, perkos, żuraw i pingwin. Jest też i najmłodsza Ostróda, wyposażona w ogrzewanie i klimatyzację.
Ale co się tu dzieje jesienią i wiosną, to żeby Państwo mogli kiedykolwiek zobaczyć. Tłumy ptaków. Zlatują się, no, nieraz są setki, tysiące gęsi. No, jest trochę z czego ująć, ale w każdym razie jest ich bardzo, bardzo dużo. I wtedy są rozliczne gatunki ptaków, które tylko przylatują, posiedzą jakieś kilka dni i znowu dalej lecą. Na przykład z północy przylatują siewki, z północy przylatują niektóre gatunki mew, które teraz są tylko te mewy śmieszki, bardzo pospolite tutaj i bardzo ich jest dużo, ale też ich w tej chwili nie widać, bo też mają swoje zajęcie, że tak powiem, z okresu lęgowego. Także wydaje mi się, że gdyby się Państwu kiedykolwiek udało tutaj podjechać właśnie jesienią albo wiosną, to naprawdę jest się czemu przypatrzyć.